Hej, ja jestem Przemek Base Games i jak wiecie, ludzie biorą czasem grę zbyt bardzo poważnie i gdy przegrają, potrafią zrobić ze złości coś, czego potem bardzo żałują. Albo i nie. Także w tym odcinku pokażę wam kolejne najlepsze rage, bo ostatni odcinek bardzo wam się spodobał. Szybkie 10 tysięcy łapek w górę pod tym filmem to kolejny odcinek z tej serii, także zostaw już teraz łapeczkę w górę. Jak zawsze możesz też zgarnąć Megaboxa. Wystarczy tylko, że zostawisz suba z dzwoneczkiem i napiszesz w komentarzu swoje imię. Musisz także zaobserwować mojego Insta PrzemoPBG, do którego link jest w opisie, bo tam oczywiście pojawią się wyniki na story. Wszyscy, wszyscy, dosłownie wszyscy wbijają teraz także na mojego Discorda, najlepszego Discorda w Polsce, PBG Team. Link do niego macie w przypiętym komentarzu. Zobacz sam, a przekonasz się, dlaczego mówię, że jest to najlepszy serwer Discord w Polsce. No to tradycyjnie, jedziemy z tym śledziem. Wyobraź sobie świat jako wielką grę planszową, w której możesz kupować i sprzedawać nieruchomości i pobierać czynsz za każdym razem, kiedy ktoś odwiedza twoje obiekty. Tym właśnie jest Landlord. Gra na telefon, którą niedawno odkryłem, w której rzeczywistość zmienia się w arenę finansowych zmagań. Zrób dobry biznes, zarabiaj duże pieniądze, konkuruj ze znajomymi ludźmi z twojego kraju lub nawet z całego świata, aby ostatecznie stać się jednym z najbogatszych ludzi na świecie. Możecie kupić naprawdę wiele rodzajów nieruchomości, są wśród nich też te najbardziej znane, które są symbolami miast. A tak właśnie wygląda moje imperium. Mam tam kilka fajnych nieruchomości kupionych. Dodatkowo codziennie czeka na was bonus do odebrania kompletnie za darmo. A jeżeli tego wam mało, to możecie także licytować lub wystawiać na licytację swoje nieruchomości. Jest tam naprawdę masa obiektów z całego świata, także możecie zwiedzać świat, nie ruszając się z domu. Sam już trochę przyinwestowałem i jestem już 40 w całej Warszawie, także spoko wynik. Dodatkowo klikając w link podany w opisie otrzymacie 1 milion pieniędzy w grze kompletnie za darmo. Także nie czekajcie, pobierajcie grę już teraz i dołączajcie do mnie w rozgrywce. Na dodatek klikając w link w opisie czeka na was konkurs, w którym możecie zdobyć PlayStation 5, także warto. Zapraszam. Tutaj to poszła krótka piłka. Gość wkurzył się i postanowił, i uwaga, tutaj mam dla was zagadkę. A. Rozwalił telefon. B. Zaczął krzyczeć. Czy C. Rozdeptał lody ekipy i zaczął śpiewać Cała Polska śpiewa z nami. Napiszcie teraz w komentarzach. Dobra, uwaga. I kto napisał odpowiedź A? Miał rację. Niestety nie jest to odpowiedź C.
Nie! Nie!
Szkoda tylko, że nagrywając go kolega go nie powstrzymał, tylko zdążył powiedzieć głośne nie. Chociaż w sumie mam coś do odcinka dzięki temu. Ale śmieszne? Z czego tutaj się śmiać? Z czego? No widzowie, tutaj to trzeba się zastanowić. Trzeba się zastanowić po co? Po co on to zrobił? Przecież ten telefonik mógł jeszcze spokojnie pewnie posłużyć, a tak to koniec gry w Brawla. Arrivederci Roma.
I teraz chyba najśmieszniejszy rage, jaki kiedykolwiek wam pokazywałem. Prawdziwa perełka. Były już tłuczone telefony przez Brawl Stars, ale teraz przyszła pora na chłopaka, który postanowił wybić sobie Brawl Stars z głowy. I to dosłownie. <laughs> Ciekawe, czy to faktycznie poskutkowało i wybił sobie tego Brawla z głowy. Muszę spróbować. Halo, halo, gdzie jest mój telefon? Proszę wybić ten Brawl Stars z głowy! Ciekawe w ogóle, na co on zdenerwował się w Brawl Starsie. Tego niestety nikt mi nie napisał. Znając życie, to po prostu pewnie przegrał albo niczego nie trafił w Megaboxie, no bo jakie są inne wyjścia w tej sytuacji? Nic innego nie przychodzi mi do głowy. Ta osoba, rzucając swój telefon na chodnik, chciała pokazać wszystkim, że ma już dość grania w Brawl Stars. Dosłownie chciała to pokazać całemu światu.
Co ty robisz? Co ty robisz? Widzisz to? Widzisz to?
A ja się pytam, gdzie tu jest sens? Co ta osoba w ogóle sobie myślała w tamtym momencie? Przecież ten telefon zapewne kupili mu rodzice, a on się tak odwdzięcza. Jestem bardzo ciekawy ich późniejszej reakcji. Zróbmy akcję znicz w komentarzach dla rozbitych telefoników. <laughs> A jeżeli wy macie jakieś nagrania do tego odcinka, no to zapraszam do opisu. Tam macie linka do mojego Insta. Wysyłajcie mi w prywatnej wiadomości. Ten film jest jedyny, jedyny niepowtarzalny w swoim rodzaju. Bo wiecie, wkurzyć się na Brawl Stars i rozwalić telefon to jedno. Ale żeby rozwalić telefon, ale wcześniej włożyć go do foliowego opakowania, to drugie.
Happened. Alright, let's see. Alright. Say bye-bye to this phone.
Papa, to powiedział chyba twój rozum na tym nagraniu.
This. Alright, let's see.
Po co oni go w ogóle włożyli do foliowego opakowania, skoro chcieli rozwalić ten biedny telefonik? To tak jakby jeść jedzenie przez opakowanie. Bez sensu.
Oh, yay. It shattered. Yeah.
Pamiętajcie, moi drodzy widzowie, także o zostawieniu suba. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to kliknij w ten czerwony przycisk tam na dole, bo lecimy po 550 tysięcy subskrypcji. Brakuje już naprawdę bardzo mało, także musi nam się to udać. Tego gracza nerwy poniosły zdecydowanie za mocno. Oj, za mocno.
Yeah! ¡Ay, me pegué! No mi turno, mi turno. No. ¡Ándale!
Najpierw drewniana listewka poszła w ruch, potem oczywiście niezawodne rzucanie.
I missed.
Na koniec coś, czego jeszcze po prostu nie było. Polali telefon wodą. No tutaj zaskoczyli mnie, bo w żadnym nagraniu jeszcze tego nie widziałem, także plus dla nich, to jest jakaś zawsze innowacja.
¿Cuánto cuesta ese teléfono? Sepa. I break it in half.
O, a skakania takim dziwnym urządzeniem też jeszcze nie było. Także niezły element zaskoczenia. W sumie to możesz napisać mi w komentarzach, jak nazywa się to urządzenie, bo ja nie wiem, jakaś skakanka, czy jakiś skakak, no ja nie wiem jak to się nazywa. Chłopaki tutaj, no trzeba przyznać, zaskoczyli mnie swoimi nowymi metodami. Chociaż nie wiem, czy to plus, czy minus. Ale stop, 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 Brawl Stars potrafi zdenerwować, ja wiem. Można mieć też gorszy okres w życiu, ale to? Co to jest? Nie wiem, co trzeba mieć w głowie, aby rozwalić swój telefon. Chyba niewiele, normalnie IQ 200. Ech, brak słów. Ta poduszka to go prawie pokonała. Co za gość. Ale żeby aż tak wkurzać się przez Brawla, czy wy znajdujecie jakieś usprawiedliwienie dla takiego zachowania? No bo ja nie. Możecie napisać w komentarzu tam na dole. A wszystkie nowe osoby zapraszam na najlepszy serwer Discord w Polsce, czyli PBG Team. Link w przypiętym komentarzu. Byczku, a jak pamiętasz, to sub z dzwoneczkiem, like i obserwacja mojego Insta PBG to jest najlepsze, co możesz teraz w ogóle zrobić, jeżeli odcinek ci się spodobał. Musisz także zobaczyć inne moje filmy, które teraz się wyświetlają. Dzięki za oglądnięcie i do zobaczenia. Widzimy się już we wtorek o 17:10.